Hej, w kolejnym vlogmasie powiem Wam, że ostatnio mamy takie fazy na oglądanie filmów świątecznych. Przedwczoraj bodajże oglądaliśmy Love Actually, a wczoraj oglądaliśmy Kevina, tą drugą część, czyli Kevin sam w Nowym Jorku. Taka klasyka, ale ja szczerze powiedziawszy nie jestem osobą, która by oglądała Kevina, nie wiem, tak co roku. Wiem, że są takie osoby, dla których, nie wiem, święta bez obejrzenia Kevina to nie święta, ale ja tak nie mam, więc naprawdę nawet z przyjemnością się ten film oglądało i taki sentyment mi wrócił. Także wczoraj było to, no i dzisiaj też stwierdziliśmy, że sobie coś obejrzymy. A jeszcze nie wiem dokładnie, <laughs> który film, ale zobaczymy. No a póki co jeszcze otworzę kalendarze adwentowe tak na szybko. Dobra, tutaj 14. Oj, tu jest jakiś spory kosmetyk. I to jest coś innego niż do tej pory było, czyli płyn do kąpieli o zapachu ptasiego mleczka. Ma 150 ml, czyli taka większa forma. No i na pewno przetestuję, bo właśnie chciałabym sobie w grudniu jeszcze wziąć jakąś taką kąpiel. Nie wiem, jak to będzie działało, ale zobaczymy. Ciekawe, czy też będzie pięknie pachniało, jak się właśnie to rozpuści w kąpieli. 14. A tutaj dżem. Tutaj mamy dżemik o smaku pomarańczy, guawy i cytryny. Także taki kwaskowaty powinien być. No i tym razem znowu zdecydowaliśmy się na Kevina, tym razem pierwszą część Kevin sam w domu. Także taka klasyka. Tutaj oczywiście rozświecone lampki. A do tego przepyszny kebabik. Że jestem mega głodna.
Wypróbuję.
For the kids.
Dla dzieciaków.
Także już po filmie i teraz zabiorę się za malowanie paznokci, bo moje paznokcie już po tym wyjeździe do Budapesztu, a w szczególności po termach są w słabym stanie, więc już sobie ściągnę i pomaluję na kolejny kolor. Właśnie się teraz zastanawiam, na jaki, czy wybrać czerwony, czy wybrać złoty, a może jakąś mieszankę z tego, także nie wiem, no może już sobie pomaluję tak trochę na czerwono, trochę na złoto, także żeby już był taki klimat świąteczny, myślę, że tak może zrobię. I przy okazji właśnie przetestuję ten nowy lakier, który jest właśnie taki brokatowo-złoty. No mam nadzieję, że on będzie bardzo fajny, bo pokrywam w nim duże <laughs> nadzieje.
I tak wyglądają moje paznokcie. Zastanawiałam się na początku, czy te kolory nie są zbyt kontrastowe, te czerwone względem tych złotych, ale ostatecznie stwierdziłam, że nie, wygląda to całkiem spoko. No i oczywiście daje już taki świąteczny, a właściwie świąteczno nawet sylwestrowy vibe poprzez ten złoty, brokatowy kolor. Ciekawi mnie właśnie, w jakim stanie to będzie do świąt, czy będzie to wyglądało sensownie, czy znowu będę musiała paznokcie przedtem zrobić. No. Hej, jadę właśnie do galerii. Dzisiaj mamy w ogóle piątek, także zaczynamy weekend. No i cóż, ostatni tydzień przed świętami i ostatni tydzień pracy, także cieszę się podwójnie. A aktualnie jadę właśnie do takiej mniejszej galerii w poszukiwaniu prezentów, a właściwie to takich bardziej no, dodatkowych może prezentów. Nie wiem, czy uda mi się znaleźć to, co mam kupić. No ale po prostu zobaczymy, chcę się zorientować, jeżeli nie, to na pewno w ten weekend chcę już zamówić właśnie te prezenty, żeby na spokojnie przyszły przed świętami. Aczkolwiek, no jakby być stacjonarnie, no to wolę jakby to zobaczyć wizualnie i kupić. No ale zobaczymy. Także jadę. Dzisiaj co prawda już kupiłam, zamówiłam jakby jeden prezent przez Allegro i zdziwiłam się. Dzisiaj go zamówiłam, już dzisiaj został nadany. No i w ogóle tam było napisane, że ma przyjść w sobotę, czyli jutro. Także jeżeli faktycznie przyjdzie, no to dosłownie ekspresem. Także nie ma źle. Pamiętam właśnie czasy, kiedy kurierzy potem przed świętami to bardzo długo dowozili, długo to trwało. Właściwie <laughs> pamiętam, że nie wiem, chyba z 2 tygodnie wcześniej trzeba było kupić jakiś prezent, bo potem już mogło nie dojść, nie było tej gwarancji, tak mi się coś kojarzy. No aktualnie, nie wiem, jest więcej tych kurierów raczej i starają się trzymać czas, no ale na pewno jest duży ten ruch. Także no wydaje mi się, że jak można kupić po prostu coś stacjonarnie, to lepiej stacjonarnie. Okropne oświetlenie, ale pierwszy przystanek Action. Dobra, zakupy porobione, jestem dość zadowolona, więc jadę już do domu. Nawet coś z prezentów udało mi się kupić, dwie rzeczy, więc fajnie. Dobra, zaparkowałam już pod domem. Ejku.
I zaraz idę do domu, ale zaczynam od auta, dlatego że mam tutaj pewną rzecz do samochodu, mianowicie skrobaczki w takim pakiecie. Także idealnie, co prawda aktualnie już śniegu nie ma, ale no na pewno w styczniu, lutym jeszcze spotkamy. A ja tutaj nie mam skrobaczek, w sensie mam szczotki, ale skrobaczek nie, więc na pewno się przydadzą. Dobra, także odłożyłam, no a teraz już lecę do domu i resztę pokażę w domu. I już pokazuję, co kupiłam, mianowicie taką czekoladę do picia o smaku piernikowym. Z ciekawości wzięłam, mam nadzieję, że to będzie dobre. Były tam różne smaki, skusiłam się właśnie na ten. No i jak stwierdziłam, że dobra, biorę tą czekoladę, to też wypatrzyłam taki kubek i nie wiem, jak go tu pokazać, żeby było widoczne. Taki z takim lekkim dosłownie motywem świątecznym. Jest tu napisane Eat, Drink and Merry. No i kilka, kilka gwiazdek, ale taka szklanka, powiedziałam kubek, szklanka właściwie. Chciałam właśnie taką mieć, czy to do tych herbat zimowych, żeby ta cytryna, goździki tak fajnie tutaj wyglądały, czy właśnie teraz pomyślałam o tej czekoladzie. No i tutaj też myślę, że to się w takiej przezroczystej szklance fajnie będzie prezentowało, więc postanowiłam zabrać. A ona też nie jest taka, tak jak powiedziałam, nie jest taka mocno świąteczna, aż tak nie krzyczy, więc jest tylko taki delikatny jakby motyw tych świąt. No i idąc też za ciosem, <laughs> zdecydowałam się kupić pianki marshmallowy, bo tak mi się zamarzyło, żeby zrobić sobie tą czekoladę, do tego właśnie na wierzch posypać piankami takimi sporymi, może sobie poprzekrajam. I teraz się dopiero zorientowałam, że nie wiem, czy to nie są pianki takie bardziej jakby halloweenowe, bo jest tu napisane Halloween. Ale wydaje mi się, że no, nic tu nie krzyczy jakimiś dyniami czy kościotrupami, więc będzie pasowało. Kupiłam też świecę nową z Pepco, bo tamtą wcześniejszą, o której ostatnio wspominałam, no już ostatnio właśnie praktycznie wykończyłam, więc właściwie już ją wyrzucę. No i stwierdziłam, że chciałabym kupić jakąś nową, bo naprawdę one pięknie pachną, więc nawet chyba sobie dzisiaj odpalę. No srebrna, tak kolor średnio do mnie przemawiał, jeśli chodzi o wizualne aspekty. Była też złota, ale patrząc na zapachy, no to ten srebrny bardziej mi się podobał. To jest Spices and Love i to jest naprawdę taki słodkawy zapach. Ja bardzo takie słodkie świeczki lubię, więc dzisiaj sobie odpalę, myślę.
I w Action też kupiłam zapalarkę, dlatego że tam miałam jakby zapalniczki po prostu, ale ja już mam tak na wykończeniu, no i po prostu też palce <laughs> czasem mi parzyło, więc stwierdziłam, że taka zapalarka będzie fajniejsza. No i do tego taki zeszyt. Wzięłam go pod tym kątem, dlatego że właściwie się zastanawiałam, czy nie kupić kalendarza, ale ja tak do końca, jeśli chodzi o kalendarze, niby z nich korzystam, niby z nie, tak nie do końca je zapełniam. Jest mi coś takiego potrzebne, ale zawsze mam wrażenie, że nie wykorzystuję tego potencjału, bo nie na każdej kartce coś wypisuję. No i były też takie jakby a la planery, gdzie można było samemu wypisywać sobie daty, ale ja ostatecznie stwierdziłam, że zdecyduję się na taki jakby zwykły zeszyt, można powiedzieć. Nie jest tutaj opisany żadnymi datami, tylko w takie linie. Te linie są tak, takie dość szerokie, bo też były jedne z takimi węższymi, ale ja stwierdziłam, że w takich najbardziej się wygodnie będzie pisało. No i to jest taki grubszy właśnie na kolor. No tak bym powiedziała, że jest to taki zdecydowanie mój kolor różowy, do tego właśnie złote jakby to koło, no i złota gumka, więc myślę, że ten dużo bardziej będzie wykorzystany, bo będę sobie spisywała, nie wiem, to co mam robić, rzeczy do wykreślania, jakieś to do i po prostu to nie będzie się marnowało, no bo jak jednak są te daty, no to one uciekają, już potem się do tego nie wraca, a tutaj bardziej właśnie będę wypisała w ten sposób, że rzeczy do zrobienia, no i na przykład do jakiegoś wykreślenia. I też co jest fajne właśnie to to, że to się otwiera, dzięki temu kołu to się otwiera w ten sposób, że te kalendarze się tak nie, jakby to powiedzieć, nie wyginają, że czasem niektóre są jak taka bardziej zwarta książka, że musicie je tak przycisnąć, żeby to leżało tak otwarte, a tutaj po prostu leży sobie elegancko i to też jest na pewno fajne. Więc cieszę się. A, no i tu jest jeszcze taka kieszonka, nie wiem, <laughs> jakby coś trzeba było włożyć. No i ja uważam, że zawsze taki zeszyt warto mieć, gdzie się spisuje jakieś tam myśli, rzeczy do zrobienia, coś takiego. No ale w moim przypadku to kalendarz niekoniecznie się sprawdza. No i już to weryfikowałam przez wiele lat w sumie. No i w tym roku stwierdziłam, że właśnie dobrze taki zeszyt mieć, ale właśnie w tym roku stwierdziłam, że nie chcę mieć go, nie chcę się ograniczać do dat, tylko chcę mieć tak po prostu zwyczajny jakby zeszyt, ale jednak ładniejszy, no i z tym kołem.
A, jeszcze o jednej rzeczy nie powiedziałam, mianowicie kupiłam też w Dealzie właśnie tam, gdzie te pianki i szklanka i czekolada. Kupiłam też cappuccino, wiśnia z acerolą, były też kilka różnych innych smaków. No to najbardziej mnie tak zainspirowało i to jest takie małe opakowanie, dosłownie, nie wiem, 40 gram z tego co czytałam, właśnie to chyba na dwa użycia, no ale stwierdziłam, że sobie przetestuję i zobaczymy jak tam w smaku. No i oprócz tego kupiłam też prezenty świąteczne. Udało mi się dwa dokupić, takie wiecie, drobniejsze, ale także został mi jeszcze jeden prezent do kupienia dla tej osoby. Mam też coś, co już jest w drodze i idzie właśnie z Allegro. No i jeszcze dla innej osoby muszę coś kupić, ale to już jestem jakby na dobrej drodze, wiem co mam kupić, więc całkiem fajnie. Także nową świeczkę trzeba zdecydowanie przetestować, no i tą zapalarkę, także zobaczymy. O, i ona robi zdecydowanie duży ogień. Super, także odpalona. A ja teraz się zbieram do zrobienia kolacji, bo jestem już naprawdę bardzo głodna. No i zrobię sobie też tą czekoladę. No i tak ta czekolada wygląda. Pianki się szybko topią. A wydaje mi się, że bardzo fajnie się to prezentuje. Już tą czekoladę spróbowałam i nie jest aż taka słodka. Spodziewałam się, że będzie dużo słodsza. Trochę się obawiałam, bo ja takich mocno słodkich rzeczy nie lubię, ale nie jest słodka. Czuć ten piernik i myślę, że będzie bardzo fajna, także już się biorę do picia. No i tutaj dla przeciwwagi trochę zdrowsza wersja posiłku, czyli kanapki z awokado, z sałatą, szynką i papryką. Także ja się właśnie kładę i myślę, że pooglądam sobie jakiegoś vlogmasa. To serio nie jest słodkie ta czekolada. Jestem w takim lekkim szoku, naprawdę myślałam, że to będzie bomba cukru, ale pianki są słodkie, ale tak sama czekolada. Nie. Ale jest dobre. Wracam jakiś czas później, jest już chyba 23, ja już po prysznicu. Jeśli chodzi o tą świeczkę, to pięknie się pali.
Muszę powiedzieć, że na początku trochę się przestraszyłam, dlatego że kiedy ją rozpaliłam, nie czułam tego zapachu i tak się zastanowiłam, bo ostatnio tak ją zachwalałam. Się zastanowiłam, czy to nie jest zależne od koloru tej świeczki, w sensie od zapachu, że może inne są mniej intensywne, ale już po jakimś tam czasie, kiedy ta świeczka zaczęła się bardziej rozpalać, no to ten zapach był bardziej wyczuwalny, więc no już tak właściwie jak leżałam sobie na kanapie, ta świeczka była no praktycznie z 2 metry ode mnie, to ten zapach i tak do mnie docierał, więc myślę, że bardzo fajnie. Chociaż i tak mam wrażenie, że jednak ta czarna, w sensie czarno-złota, o zapachu pianek tam palonych na ognisku, to, że jej zapach jest intensywniejszy. Że ta druga jest trochę mniej intensywna, ale i tak pięknie pachnie. A tak właściwie odzywam się, bo przypomniało mi się, że jeszcze dzisiaj nie otwierałam kalendarzy adwentowych, więc na szybko otwieram. Dobra, i mamy 15 do otwarcia. O, tu już powinien być jakiś kosmetyk. I tak, o, znowu coś o tym pięknym zapachu bajeczny. I tym razem jest to maska, maska ratunkowa o zapachu batonika bajeczna. Ja już właśnie ten szampon, który miałam o tym samym zapachu, właśnie dzisiaj wykończyłam, no bo dosłownie miałam go na wyjazd i po wyjeździe chyba jeszcze ze 2 razy, tak mi się wydaje, że użyłam. No i teraz przyszedł ten sam zapach, ale maska, no ciekawe, czy będzie rzeczywiście fajna. To jest właśnie opisane, kiedy stosować maskę. Stosuj zawsze wtedy, gdy włosy są wyjątkowo szorstkie i suche. No i myślę, że może mi to pomóc, bo ja ostatnio właśnie mam włosy, no nie wiem, czy przez kaloryfery, jakby ciągle mam wrażenie, że takie wysuszone, że powinna je ciągle olejować, także może rzeczywiście fajnie zadziała. Próbuję się dorwać do tego kalendarza, ja mam go zawsze tak obwieszonego, że tutaj sobie stoi, a tak opieram o niego lampki, więc nie chcę go za bardzo demontować. Także tutaj szukam 15. No dobra, jest tu. Czy mi się to uda? Tak, dżemik. No i wychodzi, że tu jest jakby smak truskawkowy, także znowu? Nie wiem, ostatnio mi się wydaje, że już jeden z dżemów właśnie truskawkowy miałam, także trochę dziwnie. No i cóż, to by było już tyle na dzień dzisiejszy. Ja się z Wami żegnam i teraz zaraz się zbieram za montowanie tego filmu. To będzie film z 2 dni, no bo tego pierwszego dnia w sumie miałam mało materiału, także tak zabieram się, <laughs> żeby zdążyć na jutro i żeby jutro był gotowy. Dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia.